Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam na trzeci już odcinek Wielkiego Testu. Kto lubi tego typu odcinki, zostawia łapkę w górę, subskrypcję. A co będę dzisiaj testował? Chipsy. Moi drodzy, w sklepach możemy dostać różne rodzaje chipsów o różnych smakach i kształtach. Na przykład prażynki, chipsy karbowane, chipsy pieczone, czyli zdrowszą wersję chipsów, chipsy z innych warzyw, na przykład z buraków, jak i chipsy owocowe, na przykład jabłkowe. Tymczasem dzisiaj skoncentruję się tylko i wyłącznie na prostych chipsach o smaku paprykowym. Czy te tanie warto kupić, czy być może wygrają te drogie, które okażą się najsmaczniejsze? Być może te tańsze smakują podobnie do tych droższych, które warto kupić, jaka jest ich cena za kilogram, a przede wszystkim jakie oceniam w skali od zera do dziesięciu. Na te wszystkie pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczynamy wielki test. Które chipsy paprykowe wygrają test smaku? Pierwsze są już przede mną. Jedyneczka. I zabieramy się za testowanie. A Wy nie zapomnijcie zostawić łapki w górze. Bardzo chrupiące. Papryka nie jest zbyt intensywna. Ten zapach, smak nie jest zbyt intensywny. Nie są zbyt tłuste. Na dobry początek daję tym chipsom, ale nie są też za bardzo intensywne, moi drodzy. Takie pół na pół, pięć na dziesięć. Chipsy numer dwa. O wiele bardziej intensywne w smaku. Tak samo chrupkie, niezbyt tłuste. Mi smakują. Dwójeczka mi bardzo smakuje. Daję tutaj siedem na dziesięć. Chipsy numer trzy. Proszę bardzo. W każdej miseczce po trzy sztuki. Bardzo twarde chipsy, twardy ziemniak, albo po prostu smażone no, na starym oleju, bo no, naprawdę nie smakują mi te chipsy. Z zapachu e, tego aromatu paprykowego nie czuć, smakowo też bardzo nisko. No niestety dwa na dziesięć oceniam je tylko i wyłącznie. Przechodzimy do czwóreczki. Przed nami czwóreczka. Bardzo jasne, mało pokryte papryką.
Znowu ta papryka nie jest zbyt mocno wyczuwalna. Chipsy fajne, chrupkie, niezbyt tłuste, lepsze od poprzednich. Mało intensywne w smaku. Trochę taki dziwny posmak na końcu. Nie wiem, co to jest. Może to po prostu kwestia ziemniaków. Eee, moi drodzy, cztery na dziesięć. Zapisujemy i przechodzimy do piąteczki. Kolejnymi chipsami, które przetestuję, będą chipsy z numerem piątym. Proszę bardzo. Bardzo wręcz pomarańczowe, obsypane e, przyprawą paprykową. Mniej chrupiące, troszkę bardziej tłuste. Trochę słone. Mm. Fajna przyprawa, fajnie się komponuje. Piąteczka, uważam, że do tej pory najlepsze. Daję osiem na dziesięć tym chipsom. Czas na numer sześć. Dziękuję bardzo. I zabieram się za testowanie. Smaczne, chrupiące, nie za tłuste, odpowiednio przyprawione. Lepsze od poprzednich. Daję tutaj dziewięć na dziesięć. Przechodzimy sobie do kolejnych chipsów. Numerek siódmy. O, proszę bardzo, przyjechał tutaj do nas. I sprawdzimy, co tym razem. Fajne, chrupiące, takie jakie chipsy powinny być. Bo przecież właśnie ta chrupkość to jest to coś, co lubimy. Przyprawione też bardzo fajnie, nie można się do niczego przyczepić. Myślę, że spokojnie tutaj taką siódemeczkę damy. Kliknąłeś albo kliknęłaś przycisk subskrybuj. Jeżeli tak, to możemy kontynuować. Przechodzimy do ósemki, moi drodzy. Bardzo mocno, intensywnie obsypane, posypane proszkiem. Mmm. Pyszne. Ja wolę, jak jest dużo przyprawy. Lubię, jak chipsy są mocno przyprawione. Bardzo dobre. Super chipsy. Naprawdę, moi drodzy, dziesięć na dziesięć. Największa ocena. Kolejnym numerem, numer dziewięć. Jak one wypadną w próbie smaku? Mhm. Fajne, chrupiące.
Smakują fajnie, paprykowo, tak jak powinny. No moi drodzy, osiem na dziesięć myślę możemy dać tym chipsom. I przechodzimy do ostatniej pozycji. Ostatnie chipsy na naszej liście z numerem dziesiątym. Fajne, chrupiące, mniej paprykowe, nie za tłuste, bo na to też należy zwrócić uwagę. Ale bardzo dobre. Nie mogę powiedzieć, że są złe. Tutaj daję siedem na dziesięć po raz kolejny. Musimy, moi drodzy, dograć e, finał, ponieważ numer pięć oraz numer dziewięć dostały taką samą liczbę punktów, czyli osiem na dziesięć. Testuję piątkę, żebyśmy tutaj nie siedzieli długo. Fajne, intensywne, bardzo fajne. I dziewiątka. Te bardziej chrupiące. Piątka bardziej chrupiąca. Zapiszmy te jako trzecie miejsce, numer pięć.
No, jak myślisz, Macieju, po teście, jakie wygrały chipsy?
E, mam wrażenie, że wygrały Crunchipsy, Lejsy i wiejskie ziemniaczki. Takie jest moje zdanie.
No.
Tak patrzę tutaj na listę cen e, tych chipsów i wydaje mi się, że właśnie te chipsy wygrały. Tak by powinno być.
A które naprawdę wygrały? Dowiemy się już za chwilę.
Za chwilę się dowiemy. Zostańcie razem z nami. Jesteście gotowi? Kolega przygotował mi trzy pierwsze miejsca. Zaczynając od trzeciego miejsca. Będą to chipsy, no moi drodzy, chipsy Snackers z Netto za trzy złote i dziewiętnaście groszy. Za oczywiście opakowanie, co nam daje w przeliczeniu na kilogram piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Miejsce trzecie. Miejsce drugie, no i to mi się podoba, to mi się podoba. Firma Lay's, oczywiście wszystkim dobrze znana, cztery osiemdziesiąt pięć za opakowanie. Tak się przedstawiają te chipsy, czyli za kilogram cena jednostkowa to dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Miejsce drugie. Jeżeli chodzi o miejsce numer jeden, to jest miejsce numer jeden.
Tak.
Słuchajcie, Snack Day. Nie mogę w to po prostu uwierzyć. Jestem w szoku. Snack Day z Lidla za dwa złote i trzydzieści dziewięć groszy. Tak się przedstawiają chipsy, tak się przedstawia opakowanie, a cena za kilogram przedstawia się w ten sposób. piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Tak się przedstawiają trzy pierwsze miejsca. Dobrze, że, moi drodzy, tutaj lejsy <laughs> na jednym z tych trzech miejsc się znalazły. My jesteśmy kompletnym, w kompletnym szoku z kolegą. Przechodzimy do kolejnych pozycji. Jedynymi chipsami, które uzyskały miejsce czwarte w naszym rankingu, będą to chipsy wiejskie ziemniaczki, moi drodzy. cztery dwadzieścia dziewięć za opakowanie, za kilogram trzydzieści trzy złote. Naprawdę były dobre, naprawdę smaczne. Kolejne miejsce. Kolejną, kolejnym miejscem, <laughs> słuchajcie, te chipsy. I mamy tutaj, może zacznijmy od tych, chipsy paprykowe Sun Snacks z Aldi za dwa trzydzieści dziewięć za opakowanie, czyli w przeliczeniu na kilogram jest to cena siedemnaście złotych i siedem groszy. Tak się prezentują. Kolejne z Biedronki Top Chips za dwa czterdzieści dziewięć złotych za opakowanie, czyli czternaście złotych i sześćdziesiąt pięć groszy za kilogram. I chipsy Star za opakowanie zapłacimy pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a w przeliczeniu na kilogram to aż dwadzieścia siedem złotych i dwadzieścia trzy grosze. Ósma pozycja, chipsy, które kosztują dwadzieścia siedem złotych i czterdzieści pięć groszy za kilogram, czyli po prostu crunch chipsy. Moi drodzy, pięć czterdzieści dziewięć za opakowanie. Na dziewiątym miejscu chipsy, które uzyskały ocenę cztery na dziesięć, chipsy paprykowe z Lewiatana, za opakowanie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, za kilogram dwadzieścia jeden trzydzieści sześć. Jedyne, które podczas jedzenia zostawiają taki nietypowy, intensywny smak w ustach. I na ostatniej pozycji, na ostatnim miejscu chipsy paprykowe z firmy Kaufland za dwa dziewiętnaście za opakowanie, za kilogram czternaście sześćdziesiąt. Według mnie na ostatnim miejscu opakowanie też, słuchajcie, nie zachęca, żeby je kupić. Ale koniecznie, moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzu, które z tych chipsów, które dzisiaj testowałem, Wy mieliście okazję próbować. Czy lubicie chipsy, czy lubicie chipsy paprykowe, czy być może o jakimś innym smaku, czy w ogóle lu-, lubicie robić chipsy w domu. Dajcie mi znać. Napiszcie, jak Wam się podobało. Zostawiamy łapkę, zostawiamy subskrypcję, piszemy wszystko w komentarzu. Dzięki Wam serdeczne za ten test. Widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia!